Dzień dobry wieczór, witam w pierwszym odcinku być może z nowej serii S C P Nine-Tailed Fox. Gra wyszła dzisiaj w Early Accessie w wersji, jak zaraz zobaczycie, zero zero dwa zero. I cóż, przetestujmy, co ma dla, dla nas do zaoferowania. S C P Nine-Tailed Fox. Gra nie posiada języka polskiego, posiada język, z tego co tam widziałem, jedynie rosyjski albo właśnie angielski. Yy, jeśli ktoś was...
No turning back now. Let's do this.
O, czekajcie, czekajcie, za, za, za głośno, za głośno. Okej. Jesteśmy, jesteśmy, ag-, jesteśmy agentem Nine-Tailed Fox, faktycznie. Mamy kartę piątego poziomu. Dobra. Oj! O kurczę, ale to jest głośne. <laughs> Dobra.
Mobile Task Force Unit Epsilon eleven, designated Nine-Tailed Fox, has entered the facility. All remaining survivors are
O, pod F mam taki dziwny... Dobra, wiecie co, jeszcze dalej jest za głośno.
to stay in the evacuation shelter or any other safe area until the unit has secured
Dobra. Yy, czekajcie, jak ja w ogóle wziąłem poziom rozrywki? Czy ja mogę zapisywać grę w tym miejscu? O, chyba ja nie mogę.
We'll start escorting personnel out once the have been recontained.
No dobra, chodźcie, chodźcie panowie, jedziemy. Czy mogę sobie tak... A nie, dobra, tutaj akurat nie potrzebuję do tego karty. O, mogę tak broń wybierać, okej. Tutaj karty nie potrzebuję, tu wystarczy, że będę w ten sposób odblokowywał. Okej, tu jest do wpisania kod. E, grę można, e, w, w tego można grać również w multi, ale akurat gram dzisiaj w solo. Single player w sensie. Coś czuję, że nasi koledzy zbyt długo z nami nie pobędą, bo raczej w tego typu grach nie powinniśmy liczyć na przyjaciół. Czekajcie, czy ja mogę tutaj się przedostać? Mogę, okej. Okej, ale zamknięte są drzwi. Tam jest w ogóle taki jest, to jest, jeżeli w ogóle, to inna sprawa, że może ja wam opowiem, co to są w ogóle S C P-ki. S C P to jest całe uniwersum, to jest całe uniwersum, e, uniwersum po prostu takie horrorowe, horrorowe. Obecnie znajdujemy się w placówce S C P, czyli placówce, która przechowuje pewne niebezpieczne, niebezpieczne rodzaje e, rzeczy paranormalnych. Mamy e, rzeczy typu safe, czyli bezpieczne, mamy rzeczy Euclid, czyli takie nie z, nieogarnięte, czyli nie wiadomo, czy czy są niebezpieczne, ale generalnie da się je przechować i jak są dobrze przechowywane, to są bezpieczne. No i są jeszcze S C P-ki klasy Keter. To są S C P-ki, których nie da się w pełni zabezpieczyć lub są bardzo niebezpieczne.
We would like to advise all surviving personnel once again, do not attempt to reach the exits.
Tak wiecie, to co teraz robię, to chcę, żeby mój kolega tutaj chodź. Ej, chodź tu.
Either find a safe area or go into one of the many evacuation shelters inside the facility.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. No, no, come on, no, nie blokuj się. Wolę jednak, żeby, <laughs> wolę jednak ich ze sobą mieć. Ehm, tak, poza jeszcze oczywiście, poza jeszcze klasą Keter, bo to nie jest tak, że to są tylko trzy klasy. Jeszcze mamy jeszcze klasy takie typu Taumiel, czy klasy typu Apollyon, ale to są takie klasy, które musielibyście się zagłębić bardziej sami, żeby zrozumieć, y, czym są. No to są skomplikowane rzeczy. Dobra. Mapa jest generowana losowo, w sensie yy, na podstawie kodu. Okej, mamy tutaj centrum medyczne. O nie! Ja wiedziałem, wiem co to, wiem co to jest. Ło! <laughs> Zadziwiająco łatwo poszło, wiecie? E, dobra, co to jest ta, co to jest ta, czym to jest? Quick selection slot? Nie. O! Kurde, ale głupie rzeczy robię, teraz tracę amunicję. Hmm, tutaj. <gasps> O kurde. Oj, to jest S C P K jeden sto sześć. To jest y, wymiar łzowy. To jest takie miejsce. O! Okej, dobra. To jest oczywiście horror, także <laughs> jak jeżeli ktoś nie zauważył do tej pory, to tak, to jest horror. Z krwi i kości. A czy ja mogę grę zapisywać? Nie mogę zapisać gry. A wybrałem rzekomo, żebym miał normalny poziom trudności, tylko że z zapisem gry. Oj, nie, nie, nie miło tutaj jest.
An announcement to all personnel. The lift to Gate B has been locked down to ensure the safety of the upper areas of the facility.
A gdzie jest drugi kolega? Kurde, oni są tacy upośledzeni.
Please remember to stay inside the evacuation shelters until the facility has been secured.
To są takie tuchedy, że ja nie mam co na nich liczyć. O, szachy.
Słyszę jakieś gadanie, to nie jest dobre, to nie, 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 nie. Ja nie wiem dokładnie, gdzie, co to, gdzie ja dokładnie muszę biec. To chyba będzie, to wydaje się wyjście do gate'u A. Do, do jednego z gate'ów. Bo tak, to są, są trzy generalnie miejsca w placówce. To jest, jesteśmy w entrance zone, czyli strefa właśnie wyjściowa. E, mamy jeszcze dodatkowo heavy containment, czyli taki środkowy, czarny będzie wyglądać. I mamy na koniec e, white light containment i to jest takie najgłębiej w placówce. I teoretycznie w entrance zone, czyli tutaj, nie powinno być żadnych S C P-ków.
Subject D nine three four one, report to the nearest security force. Failure to do so will result in immediate termination.
Słyszę coś. Co to? O! <laughs> S C P cztery cztery dwa zero J. To jest S C P typu joke. Czyli S C P taki typu żart. Wiecie, o co chodzi? Nie potrzebuję drugiej karty numer pięć. W sumie dopóki... To by się przydało wywalić. Nie, nie, nie. Ja bym chciał zrobić tak. Kurcz. Jak to się... Nie, nie, nie zmieniaj, albo nic. Nie rób tego, nie. Nie chciałem przeładowywać broni, bo teraz będę miał... Teraz nie mam amunicji, co? Jak zdupiłem, ojej. I, i zaraz już nie będę miał w ogóle amunicji. To, że mam w pistolecie jeszcze, mam ten nóż walony, ale... Ten nóż to wiecie.
Subject D nine three four one designated for termination.
Okej, może ja w końcu znajdę przejście do Light Containment, co? Bo czy do, do Heavy Containment na początku. Możemy oczywiście mrugać, bo mruganie jest potrzebne przy jednym S C P-ku. Idziecie? Jest drugi. Jest, dobra. O, chyba to jest przejście. Generalnie, da się du-, du-, jakiś czas... Nie, <laughs> tak się nie bawimy. Czekajcie, bo ja ciągle mam pod F, mam tego, mam tą, te gogle. <gasps> Nie. Oj, a dobra, to dobra, już myślałem, że to jest coś niebezpiecznego, to po prostu jest yy, ta. Yy, jak to się nazywa? No przejście, nie wiem, nie graniczne, ale przejście. No co tu się dzieje? Aha, ja wiem. Komputerek. Komputer to jest jeden z S C P-ków, który potrafi trollować i zamykać drzwi. To jest jego jedna z niewielu umiejętności. Czyli właśnie manipulowanie, manipulowanie placówką.
Nie dokładnie jaki jest cel w tej części, bo w głównej części S C P Containment Breach celem jest ucieczka z placówki. No, weź mnie, nie denerwuj komputer. Celem jest ucieczka z placówki w głównej części Containment Breacha. A tutaj szczerze powiedziawszy nie mam pojęcia, jaki, jaki może być cel. O, to jest eyedropsy, to są do... Eyedropsy są, jeżeli byśmy chcieli sobie e, mieć... Bo, dobra. Tutaj istnieje coś takiego jak S C P jeden siedem trzy. Jest to S C P tak zwany mrugacz, który nie reaguje na nas, który, kurczę, nie rusza się, kiedy na niego patrzymy. I jak widzicie, po to jest też mruganie. Dopóki na niego patrzymy, on, on się nie rusza. I dopóki będziemy na niego patrzeć, to on nigdy się nie ruszy, nigdy nas nie zabije. Ale kiedy, kiedy tylko odwrócimy wzrok, nagle jest niewiarygodnie szybki i można nas rozjechać bardzo szybko. Widzę, że nowe są pokoje, dużo nowsze generalnie te pokoje są. Nigdy wcześniej takich nie widziałem w S C P kach. Ale my ciągle jesteśmy w entrance zone. I nie mam pojęcia też, jak zapisać gry. F, F pięć? O, widzicie! F pięć! F pięć to jest zapis gry. Doskonale. A moi koledzy? <laughs> Nie, no, naprawdę nie są upośledzeni, no. Czy, czy ja słyszałem jakiegoś przeciwnika? Chodźcie, weźcie mnie, wspierajcie, co? To nie musiałem karty brać. Okej. Oj, to nie, to nie, to nie brzmi zbyt dobrze. Tu musimy szybko przebiec, bo inaczej nas zamknie. A dobra, dobra. O, to jest ten. Intercom. Chodźcie, chodźcie. O! Nie! Czekajcie, jak ja mam to? No kurde, co jest? Nie. A dobra, jest. Okej. Okay. Remote door control, tego nie chcemy.
Co to jest? A to są jakieś kolejne ka- karteczki. A to my nie potrzebujemy baterii na razie. Tego nie wiem, jak to działa i ta karta taktycznie jest bezużyteczna. We replaced the worn on cables on the elevator at section B this morning. Someone should make an announcement to inform everyone that it's safe to use. Okay. Jako że włączyliśmy remote, remote door control, to, to ten nie, nie powinien nas komputer irytować więcej. Dobra. Chociaż tyle. A tak przy... A tutaj się nie da, dobra. To jest dalej, to jest już da, da... Nie, czekaj, tu... No nie, dobra. Tak jak mówię, mapa jest generowana losowo, także... A tu nie mogę, bo nie muszę brać tej karty, żeby otwierać te przejścia. Yy, mapa jest generowana losowo, także niektóre przejścia będą, nie, nie będą miały sensu. Tak jak w tym przypadku. Dobra, tu byliśmy, tu byliśmy. Musimy sobie jakoś obrać inną ścieżkę, bo skoro tutaj, skoro tutaj nic nie było, to musimy udać się w inne miejsce. Tutaj nie ma nic. Są jeszcze jakieś rzeczy do podnieś, podnoszenia. A to są tylko karteczki ze S C P kami kolejnymi. To nie, to, to nie potrzebuję. No ogólnie Nine-Tailed Fox to jest organizacja, to jest jakby grupa. Nie muszę tego. To jest grupa właśnie, która zajmuje się eksterminacją albo po prostu kontrolowaniem S C P w placówce, jeżeli dzieje się coś niedobrego.
I don't know. Let's just get
Co? Ja się boję, że oni kiedyś zaczną nie być mili. W sensie ci moi... Że oni na przykład zmienią się w... Uwaga, tu spoiler, zombie. A to tutaj wcześniej, bo tutaj wcześniej nas y, nie chciał ten. Tu by, tu, tu, bo tutaj, tu stąd przyszliśmy, nie? Albo nie? Nie, tutaj na pewno nas jeszcze nie było. A tutaj co za... Co to za... Oj, myślałem, że...
They must have cut the power. The elevator isn't working.
Okej, na razie... Na... No, a gdzie są moi ludzie? Halo?
I'll go there and see what's wrong. You two, stay here and guard the elevators while I'm gone, in the case that we get greeted by guests or otherwise.
Aha, dobra. Tu jest przejście do heavy, do heavy containment. Dobra, ale tym optymistycznym akcentem zakończymy w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Widzimy się być może w kolejnych odcinkach. No i cześć.